Kurwa, jaka karma je...
Roku.
Co? Wodę wylałem.
Ja mam bombę, kurwa. Przepraszam. Ten net mnie trochę...
Ej, ja mam downa, nie? Ja mam downa dzisiaj.
To chyba lepiej, jakby Tuszol mówił, że nie przepada za łowieniem ryb.
Wypalaj. Idź za kurwa na kucaka usiądź na tym swoim śmiesznym krześle, mnie nie wkurwi.
Z 7.
Mówię, o co im chodzi, mówię, bo ja nic nie zrobiłem.
Że chcemy, żeby nasza rodzina się powiększyła. Chcemy...
Przestaję brać tabletki.
Nie, nie.
Billy Dance.
Zróbcie klipa.
Ja to cię siaratki mamlu.
Że ktoś ma poradnik.
Kurwa, ci teraz tak jestem przy ścianie, że nie widzę. No jak ja mam...
Nie bronię.
No podejdziesz do mnie, żeby szum pozajebać!
Budź się. No jedziemy po kota.
Kurwa, ja i kota to ja mam w bani, czy kurwa, zaraz będę żygał, chuj co, ale nie robię.
Kurwa Wronek, zamknij kurwa dupę, daj Amarowi spać, chory jest.
Kota to ja mam w głowie.
Podchodzę łapkę. Podchodzę łapkę.
Mogę dać flesza na nich speedę, nie patrzcie.
Ticket, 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 ticket.
Pomożecie!
Ticket leży.
Pewnie, że na poważnie, masz pierdol. Normalnie kurwa, jak cię widzę, to diablecowi robię kurwa mida na wątrobę, żeby się tak chwycił, się zestrał kurwa z bólu. A ciebie kurwa tak? No ten rudy łeb kurwa! I kurwa na dobitkę jeszcze. Kurwa.
O, wrócił chyba.
Halo? O,
No.
Halo.
Kurwa, jeszcze tak nigdy szybko chyba z garażu nie wyjechałem, ale w babę zajechałem sąsiadkę z wózkiem szła, ale mówię chuj, mówię nie mam czasu. Mówię Mówię pani kochana, nie mam czasu kurwa, bo w CS-a gramy.
To nie twoje dziecko.
Ale to dziecko tak płakało, chyba już końcowa była. Ja p***. Jak to ugrasz, to ci wysyłam 10 koła złote.
Dobra.
Na stream.
Dla niego 10 koła, kurwa.
Raz.
Nie, no kurwa! Skop, skop to jeszcze. Ej, 10 koła, kurwa.
Wysyłaj śmieciu, wysyłaj. Wysyłaj dyszkę.
Ale musiałeś wszystkich zabić!
Wysyłaj dyszkę.
A to musiałeś wszystkich...
Nie,
Nie, nie, nie, nie, nie, nie, nie, nie.
Ziomkowi nie wyszło.
Nie, nie.
10 koła papa.
Ej, jak ta szmata któraś... Ej, ty Kyle jesteś kurwa upośledzony, wyłącz ten, kurwa mikrofon, bo ci rozjebę zaraz łeb, kurwa, rozumiesz? Bo mnie mlaszczesz, kurwa. Jakbyś się z kimś kurwa dupcył, ty śmieciu jebany.
A teraz nic nie robię.
No jak nie, kurwa, jak mamolisz, kurwa, tym ryjem co chwilę tam, kurwa!
Ale jak stęka, kurwa.
Się kurwa słuchać jednak by se konia, kurwa, podwalał przed golfem, ty!
Co to? On kupił czy co? Ej, ty jesteś chory kurwa na głowę czy co?
Weź, spróbuj zmiażdżyć łapą. Zajebiste.